Rödl and Partner on Air.
Dzień dobry, Jarosław Kamiński, adwokat, associate partner w kancelarii Rödl Partner. Serdecznie Państwa zapraszam do odsłuchania kolejnego podcastu poświęconego danym osobowym. Dzisiejszy podcast skupi się na aspektach związanych ze zmianami w regulacjach dotyczących przesyłania danych osobowych z krajów Unii Europejskiej do Stanów Zjednoczonych jako tak zwanego państwa trzeciego. W podcaście będą rozmawiać Tomasz Pleśniak, radca prawny i senior associate oraz Rafał Zalesiński, adwokat z naszego wrocławskiego biura Rödl Partner. Serdecznie Państwa zapraszam.
Cześć Tomku.
Cześć Rafał.
Spotykamy się dzisiaj, aby porozmawiać o uregulowaniu przesyłania danych osobowych do Stanów Zjednoczonych. Jak ta kwestia obecnie wygląda?
No, trzeba przyznać, że jest ona dość skomplikowana, zważywszy na fakt, że do tej pory, a w zasadzie do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku obowiązywała pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską umowa międzynarodowa, tak zwana tarcza prywatności, na mocy której Stany Zjednoczone zostały uznane za równorzędnego partnera do przesyłania danych osobowych z Unii Europejskiej, tak jakby gwarantująca, że Stany Zjednoczone są podmiotem zapewniającym odpowiedni poziom standardów ochrony danych osobowych. Do czerwca dwa tysiące dwudziestego mówię, ponieważ został wydany wyrok przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a stało się to za sprawą aktywisty i austriackiego prawnika Maksymiliana Schremsa, który wraz z organizacją None of Your Business prowadził postępowania. No już trochę tych postępowań było wcześniej tak naprawdę, ale w skrócie do czego doprowadził wyrok Schrems z oznaczeniem dwa, czyli już tak naprawdę drugi wyrok zainicjowany przez, przez tego aktywistę, no doprowadził do tego, że ta tarcza prywatności została całkowicie wyłączona z obrotu przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
A dlaczego Trybunał wyłączył z obrotu tę tarczę prywatności?
Tutaj były dwa bardzo istotne motywy, które były podnoszone przez właśnie Maksymiliana Schremsa i None of Your Business wielokrotnie. Przede wszystkim jest to dostęp do danych praktycznie nieograniczony, który został przyznany przez Stany Zjednoczone służbom federalnym, wewnętrznym organom bezpieczeństwa, między innymi właśnie F B I. A także druga kwestia to jest brak organu, który zajmowałby się ochroną podmiotów, które czują się pokrzywdzone w ten sposób. Czyli z jednej strony brak por-, proporcjonalności tak naprawdę przesyłania danych, ponieważ niezależnie od tego, czy było to potrzebne, czy nie było to potrzebne, tak naprawdę te dane, w zasadzie czy, czy jest, to dane te trafiają do tych organów, a z drugiej strony właśnie brak tak naprawdę realnej ochrony dla podmiotów, y, danych osobowych.
I jakie są skutki wydania takiego orzeczenia przez Trybunał Sprawiedliwości?
No właśnie one są dość utrudniające, jeżeli chodzi o swobodny przesył danych, ponieważ całkowite wyłączenie obowiązywania tarczy prywatności powoduje, że ten taki dotychczasowy swobodny przesył danych osobowych z Unii Europejskiej do Stanów Zjednoczonych został tak naprawdę uznany za nielegalny. Jest już tak naprawdę niemożliwe oparcie się na tarczy prywatności i uzgodnienie, ustalenie, że Stany Zjednoczone są takim równoważnym partnerem, Stany Zjednoczone nie są już dłużej takim bezpiecznym państwem. Jest natomiast wciąż możliwość przesyłania danych osobowych do Stanów Zjednoczonych na podstawie tak zwanych klauzul modelowych. Ale żeby to zrobić, wymagane jest dokonanie stosownej oceny, czy przesyłanie danych osobowych jest zgodne z RODO. I to nie jest ocena, którą dokona organ, czy ocena, którą dokona jakaś instytucja międzynarodowa. Jest to ocena, którą za każdym razem każdy administrator danych z Unii Europejskiej powinien dokonać we własnym zakresie.
Skoro korzystanie z Google Analytics zostało uznane za nielegalne, to co powinni zrobić administratorzy danych z Unii Europejskiej?
Tak naprawdę jest to trudne pytanie. Oczywiście najczęściej przyjętym rozwiązaniem jest siedzenie i czekanie na to, kiedy wreszcie ta kwestia zostanie uregulowana. Natomiast jeżeli chodzi o Google Analytics, no to warto tutaj wskazać, są przede wszystkim alternatywy, które umożliwiają zaprzestanie przesyłania danych osobowych do Stanów Zjednoczonych. Przykładowo są takie firmy, które zapewniają alternatywne sposoby działania w tym samym celu, natomiast całkowicie z pominięciem udziału Stanów Zjednoczonych w tym zakresie. Nie robiąc żadnej reklamy, jest też firma z Wrocławia, która się tym zajmuje. Jest też wiele innych alternatywnych możliwości. Co jest też istotne, można wciąż dokonać tej oceny, o której wspominałem. Oczywiście jest to bardzo rzadkie rozwiązanie, praktycznie nigdy nie przyjmowane. Natomiast też rynek nie ma do, duż, dużego impulsu do tego, żeby zdecydować się na zaprzestanie przetwarzania danych w kontakcie z Google Analytics, ponieważ żaden z organów we wspomnianych decyzjach nie wydał, nie nałożył żadnej kary.
Okej, ale w obecnej sytuacji, tak, przesyłanie danych do U S A może być przedmiotem kary za nieprzestrzeganie przepisów RODO, tak?
Tak jest jak najbardziej. RODO wprost wskazuje w swoich przepisach, że takie podmioty, które przesyłają dane osobowe do krajów trzecich niezgodnie z przepisami RODO, mogą podlegać karze pieniężnej w wysokości nawet do dwudziestu milionów euro, a w przypadku przedsiębiorstw może być to nawet cztery procent światowego rocznego i to całkowitego obrotu z poprzedniego roku obrotowego.
Jakie są widoki na uregulowanie kwestii przesyłania danych osobowych do U S A w najbliższej przyszłości?
W marcu obecnego roku pani Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, ogłosiła wszem i wobec, że planowane jest wprowadzenie tarczy prywatności dwa zero.
Zbieżność z tarczą anty, antyinflacyjną przypadkowa. Jeżeli chodzi o założenia tego programu, że tak powiem programu, tej umowy międzynarodowej, która ma zastąpić tarczę prywatności, o której mówiliśmy wcześniej, to wszelkie, że tak powiem, grzechy Stanów Zjednoczonych w zakresie prawidłowości danych osobowych, przetwarzania danych osobowych mają zostać wymazane. Czyli przede wszystkim zostanie wprowadzony nowy zestaw jakichś tam zasad wiążących środków ochronnych, które ograniczą dostęp służb wywiadowczych, agencji federalnych U S A. Dostęp ten będzie tylko miał miejsce w sytuacjach, kiedy jest to konieczne i proporcjonalne i dla, dla zapewnienia bezpieczeństwa narodowego. Nie tak jak do tej pory, że w zasadzie dostęp był nieograniczony, niekontrolowany. Ponadto ma zostać wprowadzony nowy dwustopniowy system odwoławczy, który zapewni obywatelom Unii Europejskiej możliwość składania skarg na udostępnianie danych przez amerykańskie służby wywiadowcze. Ma się tym zajmować specjalnie oddzielnie powołany nowy niezależny sąd do spraw przeglądu ochrony danych. Przedsiębiorstwa amerykańskie także będą przedmiotem wielu obowiązków, między innymi będą miały obowiązek potwierdzania zgodności z umową, z tą tarczą prywatności dwa zero w Departamencie Handlu U S A w drodze samocertyfikacji.
Powiedziałeś o założeniach, a jak sądzisz, jak będzie wyglądało wprowadzenie tarczy dwa zero do obrotu prawnego?
No przed nami jeszcze bardzo długa droga, ponieważ do, dopiero poznaliśmy założenia tego systemu, który ma obowiązywać. Wiadomo, że pewne intencje mogą być trudne do zrealizowania, zwłaszcza w specyficznym bardzo systemie prawnym Stanów Zjednoczonych. Te same obawy wyraża również pan Maksymilian Schrems wraz z organizacją None of, None of Your Business, wskazując, że ostateczny tekst będzie potrzebował tak naprawdę więcej czasu. Gdy tylko nadejdzie, to dokonają jego analizy i jeżeli nie będzie on zgodny z prawem Unii Europejskiej, to będą go ponownie kwestionować. Także Trybunał Sprawiedliwości prawdopodobnie po raz kolejny będzie miał istotny temat do, do podjęcia decyzji, do wydania wyroku. Sprawa jest tak naprawdę bardzo rozwojowa. No ja mam tylko nadzieję, że w końcu uda się wypracować takie rozwiązania, które nie będą szczególnie uciążliwe dla przedsiębiorców, zwłaszcza naszych biednych przedsiębiorców w Unii Europejskiej, którzy już dość trudny czas mają za sobą i najprawdopodobniej przed sobą również. A z drugiej strony no, też zapewnią zgodność z prawem, że Stany Zjednoczone wreszcie nie tylko złożą piękne deklaracje, ale również wywiążą się z pewnych wymogów, które Unia Europejska nakazuje zachować.
Czyli możemy liczyć na podniesienie poziomu ochrony danych osobowych w Stanach Zjednoczonych?
Na to liczę, na to mam nadzieję. Na razie mamy tylko same deklaracje. Najprawdopodobniej Jest to do realizacji jak najbardziej. Pytanie tylko, czy będziemy mieli do czynienia z tarczą prywatności dwa zero, która będzie przypudrowaną tarczą prywatności pierwszą, która tak naprawdę niestety, ale będzie musiała podzielić los właśnie swojego poprzednika, czy też wreszcie wejdą prawdziwe rozwiązania systemowe, które umożliwią, że system prawny w Stanach Zjednoczonych będzie odpowiadał wymogom RODO.
Z tego, co mówisz, Tarcza Prywatności dwa zero wydaje się mieć kluczowe znaczenie dla największych przedsiębiorców z branży internetowej. A co z mniejszymi przedsiębiorcami?
No, trzeba powiedzieć, że mniejsi przedsiębiorcy również są narażeni, jeżeli chodzi o odpowiedzialność za naruszenie przepisów danych, przepisów ochrony danych osobowych, co wiąże się na przykład choćby ze wspomnianym korzystaniem z Google Analytics. Obecnie co prawda nie zostały te kary nałożone, natomiast pytanie brzmi, kiedy w końcu cierpliwość organów, można powiedzieć, się skończy. Dlatego jest to problem, który dotyczy właśnie tak jak nie tylko tych podmiotów, o których wspominałeś, nie tylko gigantów, ale również nawet i najmniejszych firm, które prowadzą na przykład sklepy internetowe i chcą zbierać dane o swoich klientach. W związku z tym no, jest to temat uniwersalny, dotyczący żywotnie interesów wszystkich administratorów danych osobowych w Unii Europejskiej, którzy, którzy dokonują przesyłu danych do Stanów Zjednoczonych.
Miejmy nadzieję, że niedługo ta kwestia przestanie być sporna, a uzyskamy jednoznaczne i jasne uregulowania tej materii.
Tak jest, oby te działania były jak najszybsze, ale też po prostu konkretne i z odpowiednim skutkiem.
Super, dzięki wielkie za rozmowę, za wyjaśnienie tej kwestii.
Dziękuję Tobie również, a Państwu również bardzo dziękujemy. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Rödl and Partner on Air.